Pekaonomia.
Dzień dobry moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie. No i dzisiaj od takiego może sformułowania rozpoczniemy, że kiedyś bank kojarzył się przede wszystkim ze skarbcem, dużą ilością gotówki, czy może z budynkiem, właśnie z oddziałem, a dziś chyba bardziej, no właśnie z czym? O to zapytam dzisiejszych moich gości, a są ze mną osoby, których zespoły muszą bardzo ściśle ze sobą w banku współpracować. To jest Wojtek Werechowski, który zajmuje się częścią detaliczną w naszym banku. Witam Cię, Wojtku.
Witam Cię, Pawle, witam naszych słuchaczy.
Tak, i od razu witamy oczywiście też Błażeja, bo Błażej Szczecki zajmuje się z kolei w banku ogólnie pojętym I T, czyli systemami informatycznymi.
Jak najbardziej. Witam Cię, Paweł, witam Cię, Wojtku, witam też słuchaczy.
Moi drodzy, no właśnie, jak to jest? Jak wy byście odpowiedzieli na takie pytanie, że kiedyś to bank właśnie był skarbiec? W filmach tak często przecież widzimy jakieś napady na bank, gdzie jest dużo gotówki, złota. No a dzisiaj z czym się bank kojarzy? Ze skarbcem chyba już mniej jednak.
Skarbce cały czas, cały czas w banku mamy. Nie wiem, czy wiecie, że mamy skarbce i przed skarbce, czego się dowiedziałem podczas moich podróży po sieci. Natomiast bank zdecydowanie dziś kojarzy się z aplikacją, z telefonem, z tym, że ten bank tak naprawdę mamy w kieszeni. I teraz naszym zadaniem jest, żeby ten bank, który mamy w kieszeni, ten bank, który mamy przy sobie, dostarczał takich um, funkcjonalności, dostarczał takich usług, a na końcu dostarczał takich pozytywnych emocji w kontakcie z bankiem, żeby klient w tym banku w kieszeni czuł się dobrze. I nad tym cały czas z Błażejem i z naszymi zespołami pracujemy.
No właśnie, ja takiej odpowiedzi oczekiwałem, bo tak chciałem pójść dzisiaj w kierunku aplikacji mobilnej, tej, którą mamy w kieszeni. No pewnie to jest tak, że jakbyśmy spojrzeli na telefony, to pewnie nie jedna aplikacja mobilna tam się znajduje bankowa. No ale my chcemy porozmawiać dzisiaj o naszej aplikacji mobilnej, czyli o PeoPayu, no bo chyba jest wyjątkowa ku temu okazja. Nie tak dawno, Błażeju, ogłaszałeś podczas konferencji wynikowej, że no tak wysoko ta nasza aplikacja zawędrowała w rankingu, moglibyśmy powiedzieć, światowym.
To prawda, jesteśmy niezmiennie dumni, że nasza aplikacja PeoPay została uznana przez ekspertów z Deloitte'a w ramach badania dojrzałości cyfrowej banków za jedną z piętnastu najbardziej dojrzałych, najlepszych aplikacji na świecie i to jest olbrzymi powód do dumy i też gorące podziękowania tutaj dla zespołu Wojtka i, i moich zespołów, bo to ich praca przyczyniła się do tego, że, że jesteśmy w tym czubie cyfrowej transformacji na świecie. To nie jest koniec historii, my mamy aspiracje wspólne, żeby sięgać jeszcze wyżej, jeszcze dalej. Celujemy w to, żeby znaleźć się wśród dziesięciu najlepszych aplikacji na świecie, do czego wspólnie z Wojtkiem i z naszymi zespołami pracujemy.
To trzeba powtórzyć, czołowa dziesiątka, taka aspiracja, no to jest naprawdę top, absolutny top.
Jedna rzecz to są oceny całego świata i fachowców, natomiast dla nas bardzo istotne są oceny naszych klientów. I jakiś czas temu, mocno pracując nad funkcjonalnościami PeoPaya, doszliśmy do takiego momentu, w którym po pobraniu aplikacji albo po pobraniu kolejnych aktualizacji, no bo nasi klienci cały czas znajdują coś nowego w PeoPayu, ta aplikacja jest też bardzo wysoko oceniana zarówno w sklepie Apple, jak i w sklepie Google, a ona jest oceniana tam dlatego, że robią to nasi klienci, z czego się również niezmiernie cieszę.
Czyli ocena użytkowników bardzo, bardzo ważna. Nie tylko ekspertów, ale i użytkowników.
Tak, ja myślę, że warto też zauważyć, że my to jesteśmy już z tą naszą aplikacją na takim etapie rozwoju, że już nie tylko zastanawiamy się nad tym, co do niej dodać, ale co z niej ująć. Po prostu potrafimy też już rezygnować z funkcjonalności, bo tego chcą nasi klienci, albo do takich klientów chcemy dotrzeć, tak? Czyli w personalizacji, czyli dopasowaniu aplikacji do, do naszych klientów już potrafimy, potrafimy nie tylko dodawać i upychać do tej aplikacji wszystko, co nam przyjdzie, albo klientom przyjdzie do głowy, ale też potrafimy ją tak dopasować, żeby miała mniej, a znaczyła więcej.
No.
Jako bankowcy mamy taki trochę wizerunek takich sztywnych gości, konserwatywnych.
E, nie, niemożliwe.
Natomiast absolutnie tak nie jest. Mamy również poczucie humoru i dystansu do siebie, więc myślę, że też pozwalamy sobie na eksperymentowanie. Coś, co może zaskoczyć, zachwycić na rynku i tak, żeby ci klienci z tego korzystali. A jeżeli są pewne rzeczy, z których nie korzystają, no to pozwalamy sobie na ten komfort właśnie zrezygnowania z tego, bo gdzieś tam staramy się trzymać ten balans albo taki szpagat zbudować pomiędzy taką ilością możliwości, które są oferowane klientom, czy to w zakresie bankowych usług, czy niebankowych, a z drugiej strony prostotą i intuicyjnością tej aplikacji, więc tu będziemy takie ćwiczenia gimnastyczne, tą ekwilibrystykę pielęgnować.
My się czasami...
Ćwiczenia, żeby nie być sztywnym, tak?
<laughs> Ja lubię prawić komplementy, lubię je prawić, jak są prawdą taką i są oparte o fakty i dane.
<laughs>
Otóż nasza aplikacja też ma to do siebie, że działa. To dlatego, że jakiś czas temu też Błażej podjął decyzję, żeby ją tak naprawdę przepisać na nowo. I ona już jest w tej chwili aplikacją, która jest rozwijana przez nasze własne teamy. Jest tak naprawdę bardzo mocno zoptymalizowana tak technologicznie. Nie, nie będę za niego mówił, ale tak go trochę wywołam. Ja mogę powiedzieć, że doświadczenie klientów jest takie, że gdziekolwiek są, to po prostu działa. Co to znaczy, że działa? No to na przykład testimoniale, czyli opinie naszych klientów. Byłem tu, w jakimś kraju X, mam dwie aplikacje banku X i PeoPaya, zrobiłem transakcję w banku X i czekałem na to, aż mi pokaże się, jakby zejdzie to z konta dwadzieścia cztery godziny. I nie wiedziałem, ile mam pieniędzy w tym kraju, a to było ważne dla mnie. W PeoPayu zrobiłem transakcję i od razu widziałem, ile mam na koncie. Także ta stabilność i, i taka, taka sprawność działania to jest coś, za co trzeba naprawdę skomplementować nasz pion technologii operacji i nasze centrum I T i samego prezesa, który siedzi po lewej stronie. Lubimy sobie mówić miłe rzeczy.
Nie, no tak, to pogadajcie sobie, ja po prostu tak jak nasi słuchacze dołączę i po prostu posłucham, więc teraz Błażej, ad vocem, do tego, co powiedział Wojtek.
Nie no, Paweł, nie, nie no, nie, no, nie.
Oczywiście gorące podziękowania dla naszego zespołu technologicznego, ale do tanga trzeba dwojga. Mamy bardzo mądrych partnerów biznesowych, którzy wiedzą, co chcą i co przede wszystkim mogą chcieć nasi klienci. Tu myślę, że tworzymy bardzo dobry tandem zarówno tu jako w zarządzie osoby, które sterują pracami nad naszym P O P-em, ale też przede wszystkim bardzo dobry tandem jako dwa piony, które potrafią się uzupełniać, które potrafią nawzajem siebie trochę challenge'ować i wymagać od siebie, więc to, że aplikacja działa, mnie to bardzo cieszy i, i na to patrzymy, żeby ona działała dwadzieścia cztery na siedem, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, natomiast no, to też są jasne i precyzyjne oczekiwania, tak żebyśmy tych klientów faktycznie codziennie mogli wspierać w realizacji ich potrzeb. I te potrzeby są zmienne, więc to nie jest dane coś raz na zawsze. My musimy pilnie obserwować to, co się dzieje, wsłuchiwać się tutaj z kolegów z pionu bankowości detalicznej, tak żebyśmy wiedzieli, w którym kierunku klienci się mogą w danej chwili rozwijać i podążać za nimi. Tak żeby ten najbliższy oddział w postaci aplikacji w kieszeni, żeby on zawsze był z nimi, zawsze czynny i zawsze do usług.
O, jest pauza, czyli ja tutaj mogę z pytaniem w takim razie na krótką chwilę. Powiedzcie, jak to jest, bo kiedyś aplikacja mobilna to właściwie służyła do przelewów, prawda? To przelew to była ta podstawowa, pierwsza tak naprawdę funkcjonalność. Dzisiaj przelew to jest jedna z wielu funkcjonalności, no bo co mamy w aplikacji? Na przykład parkingi, na przykład bilety, co jeszcze?
Nie no, najpierw trzeba powiedzieć, że kiedyś przelew to był przelew, a teraz przelew to jest nie tylko przelew, bo to jest przelew z konta na konto, to jest przelew z numeru telefonu na numer telefonu, to jest dzielenie się jakimiś należnościami za codzienne rzeczy. No to cała funkcja przelewu się, definicja w ogóle przelewu się bardzo na, mocno nam przemieściła i bardzo mocno jest w tej chwili powiązana z naszym życiem codziennym. Także przelewy są cały czas ważne, ale znaczą zupełnie coś innego niż, tak jak mówiłeś, Pawle, kiedy bank był w oddziale i trzeba było pójść, żeby dokonać przelewu, wypisać kartkę z wszystkimi numerami i go złożyć. No dziś przelewów dokonuje się przede wszystkim przyjemniej. <laughs> Po drugie, no są różne typy przelewów. Ja nie wiem, czy w ogóle nasi klienci, jak używają aplikacji, to w ogóle myślą, że robią przelew. Oni po prostu używają aplikacji. To jest chyba bardzo istotne. Ale myśmy, ale albo aplikacja robi to za nich, na przykład, bo mogą sobie po prostu zeskanować kod z faktury i to jest wszystko, co robią.
Albo aplikacja robi to za nich, jeśli mają ustawione przelewy stałe.
Ale mieliśmy mówić o tym, co jeszcze, bo, ale nie mogłem nie powiedzieć o tym, że przelew to jest naprawdę zupełnie coś innego niż jakiś czas temu. No ale przelew to nie przelew, ale aplikacja robi mnóstwo różnych rzeczy.
Przelew to nie przelew tylko, prawda? Ciekawa definicja.
Aplikacja to również informacja o tym, na co klient wydaje środki, jak to wygląda z perspektywy na przykład miesiąca, ile jest na, na produkty spożywcze, ile na, na dzieci, ile na zdrowie. Więc to jest pewien sposób też do zarządzania budżetem. To są oczywiście usługi dodane typu na przykład możliwość zakupu ubezpieczenia, na przykład w sytuacji wyjazdu za granicę, czy ubezpieczenia samochodu, tak żeby te codzienne sprawy załatwiać w najbardziej komfortowy sposób dla danego klienta, przy kanapie, przy kolacji z rodziną, czy też w takiej chwili, kiedy nagle się ta myśl światła o konieczności załatwienia danej sprawy do nas powróci, a nie wtedy, kiedy dany oddział jest do tego dostępny. Więc to jest oszczędność czasu, którą możemy zaserwować naszym klientom.
No i oczywiście, tak jak zasugerowałeś, zadając to pytanie, mamy już nie tylko bankowość w naszej aplikacji, ale też elementy życia codziennego, tak? W postaci właśnie płatności za bilety komunikacji miejskiej w różnych miastach. To się też bardzo dobrze sprawdza. No i płatności za parkingi też w różnych miastach. Już nie trzeba myśleć o tym, że samochód zaparkowany gdzieś, nie trzeba do niego wracać, żeby zapewnić parkowanie, żeby zapewnić parkowanie przez czas dłuższy.
I szukać drobnych.
I ja myślę, że może jestem Konserwatystą, zaraz powiem, o co mi chodzi. Powinniśmy mieć w aplikacji część właśnie takich rzeczy, które pomagają w codziennym życiu, bilety, może jakieś jeszcze inne elementy. Natomiast bardzo mocno myślę o tym, żeby aplikacja przede wszystkim ułatwiała nam bankowanie. Celowo zacząłem mówić o przelewach, bo nie wiem, czy w ogóle klienci tego słowa używają, jak robią coś w tej aplikacji, żeby przekazać komuś pieniądze, a mogą to zrobić na wiele sposobów. I tutaj powinniśmy być bardzo sprawni i myśleć cały czas, jak upraszczać bankowość przede wszystkim. Celowo powiedziałem o tym, komplementując Błażeja i, i naszą technologię, że powinniśmy mocno stawiać na to, żeby ta aplikacja zawsze i wszędzie działała i to się dzieje. Bardzo się z tego cieszę.
No to, drodzy panowie, skoro już wiemy, że aplikacja PeoPay jest w gronie piętnastu, ale chcemy, żeby była w gronie dziesięciu najlepszych na świecie, no to oznacza, że nie można się zatrzymać, tylko trzeba coś robić dalej. Czy jesteście w stanie zdradzić jakieś najbliższe plany?
Na pewno to, co widać już, to jest personalizacja. Ja myślę, że warto o tym, Błażej, warto o tym powiedzieć.
Są dwa takie elementy związane z personalizacją. Z jednej strony to jest to, że ta aplikacja może być bardziej moja. Mogę sobie dobrać awatara, w którym będzie widoczny, mogę sobie dobrać tło tej aplikacji, ale mogę sobie też ją poukładać tak, jak najbardziej jest to wygodne i z funkcji, z której najchętniej korzystam. Więc to jest taka pierwsza warstwa wizualna, tak żeby się po prostu lepiej identyfikować z tą aplikacją i łatwiej po niej poruszać. Druga warstwa, o którą już my bardziej dbamy jako bankierzy, to jest dostarczanie informacji. Uruchomiliśmy tu takie narzędzie, które działa w tle, które ma dostarczać klientowi istotnych informacji wtedy, kiedy one są dla niego ważne. Pod tym się kryje tak zwana personalizacja, analiza dużej ilości danych na temat klienta, w jaki sposób on korzysta z tej aplikacji, w jaki sposób on się porusza, jakie akurat wykonuje czynności, po to, żebyśmy dostarczyli jakieś podpowiedzi. Także to mogą być informacje, które ułatwiają codzienne takie bankowanie, ale też ułatwiają codzienne poruszanie się. W sytuacji, gdy na przykład kupuję wycieczkę za granicą, to my możemy podpowiedzieć, że jest możliwość ubezpieczenia turystycznego za granicą, tak żeby już jak gdyby wyprzedzić trochę oczekiwania klienta, czy z tego klient skorzysta, czy nie, to już jest inna sprawa, natomiast my chcemy trochę oszczędzić mu tego czasu i tego typu podpowiedzi przekazywać, więc ta personalizacja to dwa elementy. Trochę emocji poprzez to właśnie wizerunek, a trochę takich korzystnych informacji.
No tak, bo jak sobie powiedzieliśmy na samym początku, to w zasadzie może parafraza, niedokładnie sformułowanie, które padło, ale to taka wizytówka bankowa, prawda? Aplikacja dzisiaj.
Absolutnie tak. Bardzo mi się spodobało to, co powiedział Błażej, że jest to najbliższa placówka bankowa. Ja to zapamiętałem sobie dobrze i będę tego używał.
No to dobrze, to w takim razie już panowie na sam koniec mówiliście, że jesteście sztywni, tak, że bankowcy są sztywni, ja w to absolutnie nie wierzę. Zaproponowaliście nowe tła na przykład w aplikacji PeoPay, no to proszę wyciągnąć telefony. Ja właśnie wyciągam i wam teraz pokazuję, ja mam koszykarskie tło, takie specjalnie przystosowane koszykarskie, jesteśmy sponsorem polskiej koszykówki, więc u mnie takie tło gości od kilku tygodni. Błażej teraz podgląda swoją aplikację, zaraz nam powie. Wojtek pewnie też.
U, u mnie tło motoryzacyjne.
Ja mam ciemniejsze z Ptakami, nietoperzami i z górami.
Motoryzacyjne, no.
Niewykluczone, że za dwa dni będę miał koszykówkę, a za trzy dni będę miał coś innego. To dobrze robi na mój nastrój, mogę sobie to zmienić i sobie to bardzo cenię.
No i pięknie. I tak to właśnie jest z naszą aplikacją PeoPay. Bardzo Wam dziękuję za tę rozmowę. Wojtek Werochowski i Błażej Szczecki dzisiaj byli gośćmi Pekaonomii. Dziękujemy za to spotkanie i przypominamy, aplikacja PeoPay jest w gronie piętnastu najlepszych mobilnych aplikacji bankowych na świecie. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.
Pekaonomia.